Dobra, GG. Dobra, ja kończę streamka.
A on przez przypadek, a ja myślałem, że on specjalnie, że on mówił o tym. On przez przypadek coś zlikował. No to zostały te, co u mnie są. To chuj. Daj pod kurek, żeby było 100 average i tyle. <laughs> I ta cisza. Moment of realization.
Dzięki, że byliście.
<laughs> Biedny. Biedny, biedny. Cisza wymowna. <laughs> Ja myślałem, że on powiedział o tym. W sensie, ja ci powiem szczerze, czy ja uważam, że to jest ten... Nie, uważam, że to nawet nie jest jakieś straszne według mnie, bo dla mnie, jak ja mówię ci, ja wczoraj miałem taki time of realization, że jak masz... Jest tyle małych widzów na Twitchu, w sensie małych streamerów, że żeby się wybić, to naprawdę często botowanie to jest kurwa jedyny... Ten Twitch nie robi ci nic, nie? Żeby promować małe kanały. Nic, kompletnie, nie? Czy ja też kupuję boty? <laughs> Tak, każdy na czasie to bot. Tak, oczywiście. Od początków Twitcha. Nie no nie, kurwa. Kaszka, dziękuję za 39 miesięcy. Ale kumam, no bo ja, moim botowaniem było stare znanie Evrona. <laughs> To było to. Więc jak na starcie masz już jakichś widzów, jakąś bazę widzów, to wiadomo, ona się z czasem przemieli. Ale jak nie masz tego na starcie i zaczynasz kompletnie od zera na Twitchu samym, to jest to pojebane, żeby stary mieć więcej widzów. A często jak sobie zbotujesz widzów, no to na przykład jak masz, nie wiem, 200 widzów, to ludzie cię wyżej się pozycjonujesz, przez to ludzie nowi wchodzą i zaczynasz mieć nowych widzów. Więc jak potem sobie nawet wyłączysz te boty, no bo potem ci już one nie są po nic potrzebne, no to masz już jakiś, wiesz, małą bazę swoich widzów i wtedy możesz sobie rosnąć, nie? To prawda, Kamil, prawda, prawda. Czy ja mieszkam jeszcze w UK? Nie, w Polsce mieszkam. Czy macie jeszcze kontakt z Evronem? Tak. <laughs> Tak, ja nie wiem. Ludzie mają wrażenie, ja po prostu nie gram w RP, no. Syn, no ale nie, z Kamilem nigdy się nie pokłóciliśmy. Zobacz, ile multistreamował dla 200 osób. No tak, ja pamiętam, jak w Rasta graliśmy. Tylko wiesz, multi ma znowu to, że multi miał łatwiej teoretycznie, no bo multi każdego zna w internecie. Kto śledzi polski internet od powiedzmy 5-6 lat, to zna ksywę multi. Więc wiesz, potem już jest łatwiej, jak masz, wiesz, na Instagramie zasięgi duże i tak dalej, nie? Więc to jest łatwiej, jeżeli influencer zaczyna nowy, nie?